Siema. To takie małe nagranie. Pokażę wam mój pokoik. <laughs> Bo to pokojem, pokojem nie można nazwać. A dużo tutaj nie ma, taki skromny, nie? Oto drzwi, drzwi wejściowe. Drzwi wejściowe, mamy o, szafę. Co tu mamy? Jakieś kosmetyki, a to nie kosmetyki, tylko maszynki do golenia. Papierzyska, jak zwykle u mnie nieuporządkowane. Pełen bałagan. Ręczniki, nic poza tym. O, nawet mam talerz jakiś. Buty do pracy. Tak wygląda mój skromny, niewielki pokoik, jakieś książki. O, muszelki, patrzcie, jakie muszelki poznajdywałem nad morzem. Ładne? Kamyczek. Muszelki. Jakiś krab. Nie wiem, skąd on się tu wziął. <clears throat> Telewizor. A, mam telewizor czternaście cali. <laughs> Ale dobrze umiejscowiony. Leżę sobie w łóżku i mogę, mogę sobie oglądać. Biurko, szkoda, że kompa nie ma. Niedługo może będzie. Ubrania, kosmetyki. O, i proszę spojrzeć, jakie mam lustro. <laughs> O, lustro na pół ściany prawie, że. Część tej ściany to jedno wielkie lustro. O, nawet mnie widać. Ajo. <laughs> Tutaj co, kosmetyki, jakieś, jakaś kasa, pięć funtów. A tak to bałagan. Jak zwykle. W ogóle jakie książki, nie? Nie wiem, kto czyta Jasia Fasolę, mister Beans. No ale dobra. Książki beznadziejne, Skandynawia Europy i tak dalej, i tak dalej. Wszystko po angielsku. Nawet tego nie tknąłem. Zresztą kiedykolwiek ja tykałem książki. <laughs> No, mały przegląd po kanałach. Tak to wygląda. O, wygodnie w łóżku. Telewizor, pilot. <laughs> I tak wygląda na, na co dzień moje, moje życie oprócz pra-, poza pracą. Nie, no jeszcze ma, mam ciekawe miejsca, to zobaczycie innym razem. W innym filmiku. No. Dwa kanały, które ciągle u mnie lecą. Właściwie bez przerwy nie wyłączam prawie tego telewizora. T M F Music and i For Music. No, co teraz będzie?
Jakiś teledysk. Ciekawy. Przybliżymy. Trochę mały ten telewizor, no ale chuj. Od biedy może być. No. I tak wygląda mój mały, skromny pokoik. Później może pokażę wam mieszkanie, resztę mieszkania. Trochę ciekawiej wygląda. O, tam nawet mam taką tablicę korkową. Mogę sobie jakieś informacje przyczepiać, ale to bardziej dla studentów, nie dla mnie. Na chuj mi jakieś informacje. Wszystko mam w głowie. Nie to co studenci. <laughs> Wszystko staram się pamiętać. No, także więc. Także więc, co, co mogę więcej powiedzieć? Wygodnie się tu leży. Na tym wyrku. Ale jest jebane za krótkie. No, proszę, zobaczcie, nogi mi dotykają do, do tego. Do tego drewnianego. Dobra. Kolejna wstawka. Pozdro dla ekipy. <laughs> A, w sierpniu się spotkamy. Mam zamiar przyjechać w sierpniu. Trzymta się. A, tala, mit.